Wieś Wilkowice położona jest w północno-zachodniej części gminy Rawa Mazowiecka. Jest najdalej wysuniętą wsią w gminie w kierunku północno-zachodnim. Powierzchnia Wilkowic zajmuje 850 hektarów. Wieś liczy 101 domostw, w których zamieszkują 373 osoby. Charakteryzuje się dużym rozproszeniem gospodarstw domowych. Jest to miejscowość typowo rolnicza. Najlepsze gleby, jakie występują na terenie gminy Rawa Mazowiecka, znajdują się w Wilkowicach. Przewagą upraw są zboża i ziemniaki, a także owoce miękkie, jak truskawki, porzeczki czy wiśnie. Średnia wielkość gospodarstwa rolnego wynosi 3,7 hektara. Pierwsze przekazy o tej miejscowości pochodzą z początku XVI wieku. Wilkowice to wieś i folwark. W 1827 roku żyło tu w 30 domach 219 mieszkańców, a w roku 1921 w Wilkowicach mieszkało już 303 osoby. W drugiej połowie XIX wieku folwark Wilkowice przeszedł na własność rodziny Wilskich. Tytus Wilski był ostatnim prywatnym właścicielem folwarku do 1945 roku. W skład posiadłości wchodziły również pałac z zespołem dworskim oraz park założony w połowie XIX wieku. Najstarsze drzewa w tym parku mają nieco ponad 100 lat. Wilkowice miały szczęście do postępowych właścicieli folwarku. W roku 1926 z inicjatywy miejscowego dziedzica została we wsi przeprowadzona komasacja gruntów. Po komasacji 45 gospodarzy wybudowało sobie nowe zagrody w południowo-wschodniej części wsi. Na tę część wsi mówi się dzisiaj zwyczajowo kolonia. Działania II wojny światowej obronną ręką ominęły Wilkowice. W czasie wojny w folwarku Wilkowice znalazło azyl wielu zacnych Polaków, a wśród nich córka i wnuczka generała Władysława Andersa.
Po wojnie folwark został rozparcelowany, ziemię rozdano chłopom i robotnikom folwarczanym. Jednak ci, którzy pracowali w folwarku, po 4 latach użytkowania przydzielonej ziemi zawiązali rolniczą spółdzielnię produkcyjną jako jedyną z pierwszych w kraju. Wówczas to założyciele spółdzielni w osobach Marianny Walat i Antoniego Sójki, późniejszego przewodniczącego spółdzielni, pojechali do ZSRR, by wzorce tam podpatrzone przenieść na grunt Wilkowic. Wieś Wilkowice, a konkretnie Rolnicza Spółdzielnia Produkcyjna, zaczęła się rozbudowywać. Już w roku 1949 ta część wsi posiadała elektryczność i budowało się osiedle mieszkaniowe dla członków spółdzielni. Właśnie ta część Wilkowic nazywana jest dzisiaj zwyczajowo domkami.